Cześć! Jak tam nastroje po majówce? Widzicie właśnie ujęcia z miejsca, którego znacie, które już Wam przedstawiłam. Jest to ogród u dziadków. Poprosili nas, żebyśmy zajęli się domem pod ich nieobecność. Także całą majówkę spędziliśmy na wsi, w ciszy, spokoju, blisko natury i co najważniejsze, mieliśmy taki rodzinny czas. Bardzo lubię jeść posiłki na zewnątrz. Jeden z nich, mianowicie kolację, przygotujemy razem, tak w skrócie tylko. Oczywiście jak kolacja to i mięta, świeżo zerwana, zaparzona. Ta mięta konkretnie ma taki pyszny posmak, jakby troszkę cytrusowy, ja tam też trochę jabłko czuję. Pyszna jest, pyszna odmiana. Kolacja była prosta, szybka. Posmarowałam nawet chleb od razu. Takie małe wspomnienie z dzieciństwa. Nie były to idealne warunki, żadna restauracja, ale było tak przyjemnie. Zresztą mam nadzieję, że film oddaje ciepło i taką radość, którą wtedy czułam. I że Was tym trochę zarażę. Wracając do kobiecych tematów, mamy tutaj nowość od marki Semilac. Bazę w takim naturalnym odcieniu. To jest stary produkt, ale mi się skończył. Top matowy po prostu. Nowa odżywka do skórek. Mam z nimi dosyć duży problem, więc zobaczymy, czy zadziała. No i produkt, który dodałam jako pierwszy. <laughs> Teraz możecie zobaczyć zbliżenie. Są to suszone płatki kwiatów.
Dziękuję za Twój czas. Do zobaczenia.